Witam wszystkich profesjonalistów i entuzjastów markowych narzędzi. W tym odcinku zaprezentuję Wam elektryczny pilnik taśmowy do metalu marki Blackdecker. Zapraszam. Pilnik KA902 wyposażony jest w wytrzymały silnik o mocy 400 W, który zapewnia odpowiednią ilość mocy przy wszelkich pracach szlifierskich. Posiada regulację prędkości obrotowej od 900 do 1600 obrotów na minutę dla optymalnego sterowania narzędziem przy szlifowaniu różnego rodzaju materiałów. Pilnik posiada prowadnicę do taśm szlifujących o szerokości 13 mm, która znakomicie sprawdzi się podczas szlifowania w wąskich i ciasnych miejscach, nadawania kształtu, ostrzenia oraz usuwania rdzy. Posiada ona możliwość regulacji prowadzenia pasa szlifierskiego ustawianą za pomocą łatwego w obsłudze pokrętła, dzięki czemu pas nie spada z prowadnicy i rolek w trakcie pracy. Urządzenie zostało wyposażone w odprowadzanie pyłu systemu Cyclonic, które skutecznie odprowadza urobek i zapewnia czyste pole pracy. Wymiary taśmy szlifierskiej to 451 na 13 mm, a w wyposażeniu zestawu KA902EK znajdziemy pilnik elektryczny, proste oraz wygięte ramię prowadzące 13 mm, proste ramię prowadzące 6 mm i taśmy szlifierskie. Całość zapakowana jest w solidną walizkę transportową. Prezentowany dziś pilnik marki Blackdecker oraz zapasowe taśmy szlifierskie znajdziecie na stronie sklepu phuabc.com.pl. Zapraszam do zapoznania się ze szczegółami oraz aktualną ofertą. To wszystko w dzisiejszym odcinku. Dziękuję za uwagę i liczne wyświetlenia. Do zobaczenia w kolejnym filmie.